Cześć, mam na imię Ania, a to moja rodzina. Mój mąż Damian i mój syn Leon. Dzisiaj rozpoczynamy naszą wielką przygodę na YouTube i już od teraz zapraszamy Was, abyście stali częścią naszego życia. Na tym kanale pokażemy Wam nie tylko nasze codzienne życie, a także wyzwania, zabawne pranki i wyjątkowe chwile, które zapamiętamy z Wami na zawsze. Chcemy, aby nasz kanał był miejscem, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie, a przede wszystkim dobrą energię. Dołączcie do naszej rodziny.
Subskrybujcie kanał.
Zostawcie lajka i napiszcie w komentarzach, skąd jesteście. To dla nas bardzo ważne. Na naszym kanale filmy będą się pojawiały w każdy wtorek i sobotę o godzinie osiemnastej. Serdecznie zapraszamy Was na nasz pierwszy film, który wyjdzie w najbliższą sobotę dwudziestego ósmego grudnia.
Żyjcie pięknie.
Bawcie się dobrze i do zobaczenia.